A ty zostawiłeś lajka?
Um, nie.
To wbij i zostaw lajka.
Peggy sixteen.
Te, te grzyby? Cholera. Cholera, bo on nie tą broń... Nie, te strzały znowu wziął. Gnoju. No dawaj, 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 bo mi się skończy fokus. Dobra. Ciebie trzeba przede wszystkim, bo ty nawalasz jak głupi. Cholera. Dobra. Okej. Dobra, elegancko. Wyleczmy się. Teraz pozbierajmy ich wszystkich i dominujemy sobie. Czy to jest wszystko? To jest ten domin- do dominowania? Jeżeli tak, to to będzie, kurczę, najłatwiejszy z tych, z kotłów. Już całą robotę zrobili za mnie, prawdę mówiąc. No dobra. Okej, tutaj jeszcze mamy grzyby, pozbierajmy sobie je. Dawaj. Tak, to, to będzie wszystko. Dobra, pozbierajmy, bo pewnie polecimy sobie do góry.
Zachowam to na szlak.
No, polecimy sobie do góry, jak będzie, y, jak już to zdominujemy. Tak. Trzeba tutaj jakoś, kurczę, jeszcze obwo- obłowić troszeczkę. No ale w sumie oryginalnie. Zawsze było z tymi maszynami, a teraz, kurczę, ludzie. Pierwszy raz im się udało to. I przychodzi taka Aloy i niszczy ich wszystkie plany. Dobra.
Zobaczmy, czego się tak boją.
Dobra, dużo. Okej, dobra, dominujemy. Zobaczmy, co my tu znajdziemy.
Tak jest. Mogę zdominować więcej maszyn.
A, no to, to tak jak myślałem. Tutaj ludzie idą. Gdzie? O, dobra. No to chłop, patrzcie, co ja mam dla was. No bij, bij, bij. Strzelaj. Dobra, idziemy do nich. Tylko nie strzelmy sobie w ten, w te beczki. Dobra. Nie działa.
Do dupy są te beczki. O kurna, tego trzeba zabić. Dobra, mamy kolejną broń. O nie! Zniszczył mi ją! Ty gnoju, mam tu kolejną. Dobra. Dobra, te maszyny trzeba... Pistolero. Póki możemy. Okej, maszyny biją się też z nimi. O, lipka. O nie, nie widzę nic. Głupia maszyna. Ty głupia czujko. O nie. Dobra. Cholera, bo oni mi tylko przeszkadzają. Ja muszę się od nich odsunąć. Dobra, na ciebie to ja już mam patent. O, ty gnoju. Dawaj. Dobra, uciekamy od tego. I przeleć sobie. Kurna. Ty ciulu. Dobra. Okej. Mamy ten jego karabin. Okej, dobra, pozbądźmy się go. Pięknie, teraz te tutaj. Okej, jeszcze zostało mi dziesięć kul. Dobra. I co, to wszystko? Nie będzie żadnego bosika?
O!
Okej, tu już mam maksa. Zbieramy sobie, zbieramy wszyściutko. Dobra. Dobra. Kurde no. Hyc. Dobra, myk. Elegancko, ale bardzo się przyjemnie ich niszczyło. Jak tak pomyślisz, że kurczę, bez, bez tych broni bym się tak z nimi męczył. No to elegancko popadali. Raz, dwa.
Będę musiała coś zostawić.
Cholera. Dobra. Zbieramy sobie. Trochę tego zbierania tu jest jednak. Bo jednak trochę ich popadało. Cholera, ciągle te eliksiry mi dają. Dobra, drucik się zawsze przyda. Nie wskoczę, no. Dobra, tam łaski bez. Tutaj mamy coś zielonego. Okej, jeszcze tutaj czujka. Okidoki.
Dobra. Gdzie my mamy się teraz kierować, skoro tak? To wygląda jak ten. Do dominowania. Chyba musimy się tam dostać. Dostańmy. To niby żadnego tego nie ma. No. Żadnego busiaka. I co, tyle? Hmm. Niebywałe. Dobra, pędzimy se tu. Okidoki. Tędy damy radę wyjść. Chyba tak. Chyba że to jest wejście. Nie, to nie jest wejście. Dobra, idziemy. Pędzimy przed siebie. Dobra, i pytanie, czy to jest wyjście? No niby idziemy w dobrą stronę.
Co to jest?
O kurde. Nękacze.
Nękacze!
Aha, bawcie się, chłopaki. Pięknie. Pięknie, nękaczuś. Elegancko, żeś go rozwalił. Dobra, czekajcie, weźmy sobie nadróbmy strzały, zanim zaczniemy z nimi się bawić. Okej. Dobra, i od razu weźmy tego nękacza, gdzie on jest? Hmm. Tam. Mam cię. Ha!
Wciąż mogę zyskać przewagę.
Dobra. Tylko jeden? Słyszę drugiego. Dobra, on się już niewidzialny nie zrobi, to... O ty gnoju. Dobra. On się już niewidzialny nie zrobi, to będzie wyłącznie szarżował na nas. No wybuchaj, wybuchaj. Nie ma, kurna, nie zmarnuję tego. Korzystam. Pięknie! Dobra, pędzimy. I my critical shot. Dobra, hyc i z nożyka. No. Co to dla nas taki nękarz? On jest prosty jak budowa cepa. No, pięknie. I kolejny level. I elegancko. Tu lawa jest. Uuu, chłopie. Dobra. Co to jest?
A tu duże. Ta montownia już chyba. No dobra. Wyrypane w tą montownię. Mamy co chcieć mieliśmy. Co mieć chcieliśmy, tak. Yy, kruchy metalu. Dwa koła mamy już. No i pięknie. Dobra, co my tu możemy namajstrować wam? Czy damy radę jakąś wyłączyć tą fabrykę całą? Że nas prowadzi tam. Hmm. Tam musimy iść. Wszędzie, gdzie świeci, tam musimy się znajdować. A taki czerwony przycisk, taki niebieski przycisk to jest to. Dobra, dominujemy drzwi. Dobra, i mamy tutaj wyjście. Okidoki. Widzę, że nękacze tu będą teraz. Człowiek jest. Oprych. No dobra.
Zamknij się, pozabija.
O kurde. Przepraszam. Ja może ich oleję. O, o, ale mu chysnąłem, ja cię co. Dobra. Myk. Tam go nie ma. Czy da radę jakoś tutaj przebiec, żeby, żeby z nimi się nie bić? Bo mi się za bardzo... O kurna, nękacz. O Jezu. Mi się za bardzo nie chce z nimi pindolić. Ty nękacze tu są dwa. O nie. Dobra, przesrana sytuacja trochę. I tu jest wyjście. Tutaj? Czy tutaj dam radę wrócić? Nie dam radę. No dobra, nękacze niech się zajmą nimi. Ja w tym czasie sobie